I co z tym zrobisz? Krzysztof Wiśniewski oparł się o świeżo postawiony płot, który wbił się dobre 2 metry w mój teren. Metalowe słupki mieniły się w słońcu jak srebrne gwoździe wajt prosto w serce mojego podmokłego zakątka. Mam na imię Marek Lewandowski, mam 47 lat i od ponad 2 dekad pracuję jako specjalista do spraw ochrony środowiska. Znam każdy przepis dotyczący mokradeł w całym województwie mazowieckim na pamięć, od wymaganych odstępów po najdrobniejsze pozwolenia. To, co widziałem, ścisnęło mnie w żołądku, choć nie z tego powodu, o którym myślał Krzysztof. On był pewien, że chodzi tylko o granice działki. Ja patrzyłem na zniszczoną strefę buforową przy strumieniu, dopływie Wisły, którą od 15 lat chroniłem jak własną kieszeń. Załatwię to, rzuciłem spokojnie. Poprawił designerskie okulary przeciwsłoneczne, uśmiechnął się szerzej. Załatwisz? A co to niby znaczy? W jego głosie pobrzmiewała buta kogoś, kto uważa, że pieniądze otworzą każde drzwi. Mam najlepszych prawników w Warszawie. Ten płot nigdzie się nie rusza. Za jego plecami sterczała willa za 7 milionów, marmur, szkło i czyste zadęcie wyrosła na miejscu starego gospodarstwa państwa Zawadzkich. 2 lata temu Krzysztof kupił ziemię od owdowiałej pani Zawadzkiej, tłumacząc, że uszanuje duszę miejsca. Skończyło się na buldożerach i lśniącym pałacu z 3 garażami. Zobaczymy, odparłem. W kuchennym oknie machała mi jego żona Joanna, pewnie myśląc, że to sąsiedzka pogawędka. Dwaj bliźniacy, może ośmioletni, kopali piłkę po idealnie przystrzyżonym trawniku. Sielanka, gdyby nie fakt, że ich tata właśnie ukradł mi kawał ziemi. Słuchaj, Marek, nie ma co się denerwować. Granice to rzecz względna, nikt nie wie, gdzie dokładnie przebiegają, stwierdził Krzysztof, szturchając butem mój stary palik geodezyjny, który wyrwał, żeby zrobić miejsce dla ogrodzenia. Poza tym co zrobisz z tym pasem chwastów? Upiększam okolice, stary. Ten pas chwastów to chroniona strefa mokradeł. Dokumenty z czasów, gdy kupowałem działkę w podwarszawskiej miejscowości, jasno pokazują, że należy do mnie. Ważniejsze jednak, że chroni strumień z łososiami. Krzysztof nie miał pojęcia, co właśnie zrobił.
15 lat temu, zaraz po rozwodzie, krążyłem samochodem po okolicy, szukając miejsca, gdzie mógłbym zaczynać od zera. Trafiłem na ogłoszenie o działce w podwarszawskiej miejscowości, 3 hektary z kawałkiem lasu i obszarem podmokłym, ciągnącym się aż do strumienia wpadającego do Wisły. Kiedy po raz pierwszy stanąłem wśród olch i wysokich traw, poczułem, że to właśnie tu ani willi, ani sąsiadów z ambicjami, tylko cisza przerywana pluskiem wody. Kupiłem ziemię za grosze, postawiłem prowizoryczny płot, a stary dom z lat 80. wziąłem na raty. Nie był piękny, ale dawał święty spokój. W pracy jeździłem od Gdańska po Zakopane, robiąc ekspertyzy środowiskowe dla nowych galerii handlowych i obwodnic. Nauczyłem się patrzeć na teren jak chirurg, widziałem, gdzie można ciąć, a gdzie każde kopnięcie łopaty to prośba o kłopoty. Gdy po kilku latach weszła w życie nowa ustawa o ochronie mokradeł, znałem ją lepiej niż własny powszechny elektroniczny system ewidencji ludności. Przy każdym zleceniu logowałem się do bazy danych Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska, żeby sprawdzić klasyfikację terenu. Dzięki temu uratowałem niejedną inwestycję przed karami w wysokości, przy której nawet prezesi zaczynali drżeć o premię. I właśnie w tę moją ciszę wjechał 2 lata temu Krzysztof Wiśniewski. Najpierw zjawiły się koparki, potem architekt z folderami i dronem, a na końcu sam Krzysztof z błyskiem wokół człowieka, który może wszystko. Boże, Marek, jakie tu powietrze! Zachwycał się, przekazując mi butelkę wina droższą niż moja miesięczna rata kredytu. Machałem ręką, że faktycznie powietrze pierwsza klasa, i próbowałem nie przewracać oczami, gdy roztaczał wizję supernowoczesnej willi, ścieżki do biegania i kuchni letniej z widokiem na wodę. Zapewniał, że odległości od strumienia zachowa co do centymetra, wszystkie pozwolenia ma ogarnąć fachowiec. Na początku konfliktów nie było. Ot, drobiazgi. Ekipa ogrodowa Krzysztofa zrzucała gałęzie za mój płot, zamiast wywieźć na kompostownię. Myłem ręce z żywicy, dzwoniłem, prosiłem. Och, Marek, jasne, już im powiem, słyszałem. Tydzień spokoju, potem kolejne hałdy. Później zraszacze z jego trawnika z systemem nawadniania zaczęły zalewać mi rabaty. Serce zamarło, gdy zobaczyłem rachunek za wodę, ale znów zadzwoniłem i znów było już się robi. Z czasem skala rosła. Kiedy budowali kuchnię letnią, ciężarówka z betonem wjechała 2 metry w głąb mojego gruntu, zostawiając głębokie kolejny. Pobiegłem i trafiłem na kierownika budowy. Pan Krzysztof powiedział, że teren jest jego, wzruszył ramionami. Wieczorem stanąłem u drzwi sąsiada. Wybacz, Marek, przesunę im taśmę, odparł beztrosko, jakby parkowanie na cudzej ziemi było drobną gafeczką.
Wytrzymywałem, bo liczyłem, że to tylko faza, będę królem osiedla. Aż pewnego poniedziałkowego poranka wróciłem do domu i zobaczyłem płot. Elegant z antracytowej stali, słupki white na laser, podmurówka z granitu, całość wcięta równo we wschodnią granicę mojej działki, tyle że przesuniętą o 2 metry na moją stronę. Stałem osłupiały, a Krzysztof, jak gdyby nigdy nic, pił kawę na tarasie i uniósł kciuk w górę, jakby miał mu gratulować solidnego rzemiosła. Wtedy coś we mnie pękło. Zrozumiałem, że to nie niezdarność, tylko sprawdzanie, ile wytrzymam. Wróciłem do domu, odłożyłem torbę, złapałem stary notes z gumką i aparat. Zacząłem od mapy ewidencyjnej, potem odmierzyłem od narożnika granicę, wbiłem świeży palik i robiłem zdjęcie za zdjęciem. Każdy słupek, każda tabliczka z logo firmy ogrodzeniowej, wszystko lądowało w folderze Wiśniewski dowody. Wieczorem, tuż przed wpół do siódmej, zalogowałem się do bazy Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska. Kilka kliknięć i miałem przed sobą kolorową mapę. Mój obszar podmokły oznaczony na czerwono, 30-metrowa strefa ochronna na żółto, a przez sam środek tej żółci nowiutki płot Krzysztofa. Gdy patrzyłem na ekran, poczułem znajomy dreszcz. Nie z gniewu, tylko z zawodowej czujności. Tak wygląda początek prawdziwej wojny. Najpierw papier, potem paragrafy, na koniec ciężkie grzywny. A ja, chcąc nie chcąc, właśnie założyłem zbroję. Pół nocy spędziłem przy kuchennym stole, otoczony stertami papierów, które kiedyś wrzuciłem do szuflady na wszelki wypadek. Były tam stare pozwolenia budowlane Krzysztofa, mapy geodezyjne z Urzędu Miasta i kolorowe wydruki zdjęć satelitarnych, które co roku zamawiałem dla własnej dokumentacji. Im głębiej kopałem, tym bardziej czułem, jak zimno ściska mnie w karku. Na mapach z pierwszego projektu willi jasno stało, minimalna odległość od strumienia 30 metrów. A na zdjęciach z zeszłej jesieni ta sama willa chytrze podeszła do wody na niecałe 15. Boże święty, wymknęło mi się, gdy linijka na ekranie laptopa potwierdziła odchyłkę. W świecie urzędniczych decyzji to przepaść nie do zasypania. Kwadrans po drugiej w nocy włączyłem czajnik i wyjąłem telefon. W książce adresowej miałem numer do Andrzeja Nowaka, kolegi jeszcze z czasów studenckich, dziś inspektora w Głównym Inspektoracie Ochrony Środowiska. Wysłałem mu zdjęcie satelitarne z krótkim pytaniem, czy dom stojący tak blisko chronionego strumienia ma rację bytu? Odpowiedział po 5 minutach, co oznaczało, że też zarwał noc. Jeśli pozwolenie mówi 30 metrów, a jest połowa, to będzie rzeź. Możliwa rozbiórka. Masz papiery? Mam wszystko, odparłem.
Następnego ranka obstałem kawę i zacząłem pisać notatkę służbową, suchy, zawodowy język, zero emocji. Zebrałem daty, numery działek, współrzędne GPS. Wyszło 6 stron. Wysłałem plik Andrzejowi z dopiskiem do wglądu. Wiedziałem, że procedura ruszy jak domino. Tyle, że Krzysztof też nie spał. O 10:00 usłyszałem stukanie do drzwi. Listonosz wręczył mi pismo polecone od kancelarii prawnej Wiśniewski Partnerzy. Otworzyłem przy nim kopertę, zarzut nękania ich klienta, groźba pozwu o milionowe odszkodowanie, jeśli zaniecham nieuzasadnionych roszczeń. Podpisałem odbiór, zamknąłem drzwi i parsknąłem gorzkim śmiechem. To był ruch w stylu na pokaz. Po południu zadzwoniła sąsiadka Ela z końca ulicy. Marek, co się dzieje? Krzysztof pisze na grupie Nasza Okolica Jeziorna Górna, że chcesz mu zburzyć dom z czystej zawiści. Podobno grozisz, że wpuszczasz szczury na jego trawnik. No nie wierzę, sapnęła, gdy wyjaśniłem, że chce jedynie przesunąć płot na właściwe miejsce. Uważaj, on zamieszcza screeny jakichś paragrafów, ludzie zaczynają szeptać. Wieczorem telefon znów zadźwięczał. Aspirant Zieliński z komisariatu w Piasecznie, mówię do pana Marek Lewandowski? Tak, słucham. Otrzymaliśmy zawiadomienie, że miał pan grozić panu Wiśniewskiemu zniszczeniem mienia. Serce zamarło, ale odpowiedziałem spokojnie. Nie groziłem, proszę sprawdzić historię rozmów i zaprosiłem go, żeby obejrzał dokumentację przy kawie. Umówiliśmy się na następny dzień. Zanim zamknąłem laptop, wpadły dwie wiadomości. Pierwsza od Krzysztofa w tonie pseudougodowym: spotkajmy się, dogadajmy bez urzędów. Druga od Andrzeja: sprawa wygląda poważnie. Możliwe zawieszenie użytkowania budynku do czasu kontroli. Dam znać, kiedy będą decyzje. Usiadłem przy oknie, noc była cicha, słychać tylko plusk wody za drzewami. Pomyślałem o pani Zawadzkiej, która sprzedała ziemię, bo potrzebowała na leki, i o tym, jak Krzysztof obiecywał szacunek dla przyrody. Zamiast tego wyszła pycha w marmurze. Westchnąłem ciężko. Wojna oficjalnie ruszyła, ale ja miałem w ręku paragrafy i cierpliwość, a on tylko słowa i pieniądze. A paragrafy, gdy raz się rozbiegną, nie znają litości.
Następnego ranka, kwadrans po dziewiątej, słyszę przy furtce skrzypienie żwiru. Krzysztof idzie pewnym krokiem, w eleganckim swetrze, z kopertą w dłoni jak akwizytor, który jeszcze wierzy, że sprzeda odkurzacz tam, gdzie już jest centralne ogrzewanie. Marek, pogadajmy po ludzku, zaczyna, udając serdeczność. Wiem, że ten płot cię uwiera. Rozumiem. Ustalmy cenę i po sprawie. Nie ma ceny, odpowiadam. Och, nie żartuj. Dam ci 10 000. Krzysztof, oddaj 2 metry ziemi i będzie po sprawie. Wzdycha teatralnie, jakby negocjował kontrakt stulecia. 20. Gotówka. Albo przelew, jak wolisz. Boże, czy on naprawdę myśli, że wszystko można kupić? Przemknęło mi przez głowę. Gęsia skórka. Nie chcę twoich pieniędzy. Chcę, żebyś przestrzegał prawa. Odwracam się i zamykam furtkę. Krzysztof zostaje na chodniku z tą swoją kopertą, a jego uśmiech pęka jak szkło. Następnego dnia, w 9:30, podjeżdża biały służbowy samochód z tablicami GIOŚ. Na drzwiach logo orła i zielony listek. Wysiada dyrektor Tomasz Bielski w średnim wieku, siwe skronie, spojrzenie człowieka, który widział już niejedną samowolkę. Towarzyszy mu inspektor Marta Kwiatkowska, młoda, z dalmierzem w ręku i miną laserowo skupioną. Pan Marek Lewandowski? Tak. Przyszliśmy na zapowiadaną kontrolę. Poprosił pan o udostępnienie dokumentacji. Prowadzę ich przez swoją działkę. Marta ustawia trójnóg, mierzy, odczytuje współrzędne. Tomasz notuje, od granicy koryta strumienia do fundamentu willi mamy 15 metrów. Powinno być 30. Kręci głową. To nie błąd, to świadome naruszenie. Pół godziny później stoimy przy płocie. Marta dotyka ręką zimnego metalu, słupek wbity dokładnie w środek strefy ochronnej. Robi serię zdjęć, każde z GPS-em. Dech zaparło mi z wrażenia, jak szybko i bez emocji zbierają dowody. Na koniec Tomasz podaje mi wizytówkę. Decyzja administracyjna przyjdzie pocztą. Spodziewamy się, że budynek zostanie zakwalifikowany do rozbiórki, chyba że właściciel udowodni cud. A cudów nie widuję, dodaje cicho.
Popołudnie. Ja piję herbatę na tarasie, a u Wiśniewskich kurier wręcza grubą kopertę. Krzysztof, jeszcze w lakierkach, zrywa folię i czyta. Serce zamarło nawet mnie, gdy zobaczyłem, jak jego twarz odpływa. Koperta musi zawierać dokładnie to, o czym szeptał Bielski, decyzja administracyjna o rozbiórce. Krzysztof siada na schodkach, głową opiera się o kolano, jakby nagle zabrakło powietrza. Jego willa za 7 milionów, perełka firmy informatycznej zarządzającej logistyką, właśnie stała się najdroższym błędem życiowym. Telefon brzęczy, SMS od Andrzeja Nowaka. Oficjalnie, nakaz rozbiórki w trybie natychmiastowym, kary naliczane dziennie. Gratulacje, stary. Sprawiedliwość działa. Patrzę na kopertę, którą Krzysztof ściska jak koło ratunkowe, i myślę, że nie ma takiej koperty z pieniędzmi, która zasypie 2 metry mokradeł. Rozbiórka ruszyła we wtorkowy poranek, tuż po 8:00, gdy do bramy Wiśniewskich wjechała ekipa rozbiórkowa z Piaseczna. Żółte koparki parowały w mroźnym powietrzu, a ich silniki ryczały jak stado rozdrażnionych psów. Krzysztof stał obok kontenera na gruz w wygnięcionej kurtce i patrzył, jak operator podważa pierwszy arkusz marmurowej okładziny. Serce zamarło, mruknąłem pod nosem, w końcu to był jego pomnik, a teraz sypał się na pył. Przez kolejne dni widziałem, jak znikają całe fragmenty luksusu. Najpierw szklana ściana od strony strumienia, potem marmurowe schody, wreszcie stalowa konstrukcja dachu. Każdy demontaż to osobna ciężarówka pełna kosztownych resztek. Krzysztof próbował wszystkiego, odwołań, ekspertyz, nawet wpisów na grupie Nasza Okolica Jeziorna Górna, że GIOŚ niszczy prywatne inwestycje. Ale decyzje administracyjne GIOŚ z poprzednich lat były bezlitosne. W strefie ochronnej nie ma świętych krów. Kiedy minęły 3 tygodnie, willi już prawie nie było. Została dziura w ziemi, sterta przewróconych słupków i długi cień ogromnego kredytu. Gazeta Mazowiecka napisała, zbyt blisko wody, willa za 7 milionów zrównana z ziemią. Ludzie w komentarzach kłócili się, czy to sprawiedliwe. Jedni wyli nad marnotrawstwem, inni gratulowali inspektorom. Ja milczałem. W międzyczasie Krzysztof przegrał ostatnią apelację. Musiał sprzedać swoją firmę informatyczną zarządzającą logistyką, żeby pokryć kary naliczane każdego dnia zwłoki. Plotka głosiła, że w Konstancinie Jeziornej wynajął skromny segment i szuka etatu u konkurencji. Jego żona Joanna zabrała chłopców do rodziców, podobno na czas przeprowadzki.
Kiedy ostatnia koparka odjechała, ruszyło zupełnie inne zamieszanie. Botanik z Dioś przywieźli sadzonki, roślinność rodzima, trzciny, olchy, tatarak. Rozstawili paliki, siatki, maty z kokosowego włókna. Patrzyłem, jak młodzi ludzie w gumowcach wsadzają każdy pęd w czarną, mokrą ziemię z taką czułością, jakby sądzili róże w ogrodzie botanicznym. Tomasz Bielski, ten sam dyrektor, który podpisywał rozbiórkę, skinął mi z daleka głową. Jeszcze rok, a będzie pan tu miał naturalny filtr wody, powiedział, gdy przyszłem z termosami herbaty. Łosoś atlantycki lubi czystą wodę. Minęły 2 miesiące. Ciepłe, wiosenne deszcze napełniły koryto strumienia, a młode tataraki wypuściły seledynowe liście. Siedziałem na starym tarasie pod domem i słuchałem, jak woda obija się o kamienie. Po raz pierwszy od dawna naprawdę czułem zapach błota i żywej zieleni, nie chloru z basenu sąsiada. Kiedy zerwałem się o 6 rano, zobaczyłam w płytszym nurcie srebrzysty błysk, młoda ryba przecinała prąd. Dech zaparło mi z wrażenia. Wieczorem przyszła Ela z końca ulicy. Wiesz, Marek, ludzie mówią, że przesadziłeś, zaczęła, a potem wzruszyła ramionami. Ale ja patrzę na ten strumień i myślę, że może pierwszy raz od lat zrobiliśmy coś dobrego dla miejsca, gdzie mieszkamy. Uśmiechnąłem się tylko. Nie potrzebowałem aplauzu. Wiedziałem, że prawo potrafi być powolne, ale kiedy ruszy, działa jak woda, znajdzie szczelinę i wypłucze to, co sztuczne. Krzysztof stracił majątek, ale nauczył się lekcji, której nie da się wycenić w złotówkach. A ja? Wziąłem aparat, zrobiłem zdjęcie odbudowanej strefy trzcin, olch i drobnych kręgów na powierzchni. Zapisałem plik w folderze Odzyskane. I pomyślałem, że czasem największe zwycięstwa przychodzą cicho, w szumie strumienia, który znów płynie tam, gdzie powinien. Jeśli spodobała Ci się ta opowieść, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co o niej myślisz.